Kochani, z tej strony Julka, w moim kanale. Dzisiaj jestem sama, w sumie z Nikolą. I dzisiaj przetestujemy sobie kolejne tiktaki z... W sumie trzy, trzy były, a teraz są już dwie paczki. I dzisiaj sobie przetestujemy pomarańczowe. Znaczy z winogronem i pomarańczą. O smaku takim, o, no. Ale na wstępie zostaw łapkę w górę, subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek i komentarz do serduszkowania. Hmm. Czy chcecie więcej takich testów, to napiszcie serduszko. I zaczynamy. Mmm, pachnie ładnie. Testujesz ze mną, Nikola?
Kolejne tiktaki? Ona mi nie powiedziała.
Jak to nie? No to wyglądają... Czarne wyglądają, tak? Trzymaj czarnego. Pierwszy czarny.
Czemu czarne pierwsze?
Bo to jest winogrono.
Dobra.
Winogronowi daje takie cztery na dziesięć. Tak wyglądają pomarańczowe i pomarańczowy jak dla mnie naj, najlepszy. sześć na dziesięć.
Dla mnie winogrono.
Jaki chcesz komentarz do serduszkowania?
I pokazane.
No, komentarz do serduszkowania.
Jestem brzydko.
Jestem brzydka, to wam... Nie. Jestem ładna, to wam przypnę serduszko. Napiszcie w komentarzu, że Nikola jest ładna, to wam przypnę serduszko. Razem z Nikolą. I dziękujemy wam za oglądanie tego odcineczka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek i komentarz do serduszkowania. Jestem ładna, to wam przypnę serduszko.
Brzydka jestem.
A w ogóle gdzie jest moja ładowarka? A dobra, nieważne.
Jestem brzydka.
Bye!